Cześć! Nazywam się Paulina Lupa, jestem fotografem, stylistką, choreografem, grafikiem komputerowym. Czeszę, maluję, produkuję właśnie takie filmy e-learningowe dla Was. Dzisiaj z tematu stylistki. Dla kogo jest kolor beżowy, kawa z mlekiem, karmel? Słuchajcie, nie każda pani może ten kolor nosić. Dlatego, że tak naprawdę jeśli dzielimy się na 4 pory roku, to tylko dwie z nich mają w swojej kolorystyce właśnie ten kolor. Jakie są niebezpieczeństwa? To może za chwilę, ale właśnie, no jakie są te pory roku, nie? No wiesz, wiosna, lato, jesień, zima. No i tak naprawdę tylko jesień może nosić te kolory, czyli panie, które mają rude włosy, czerwone, bordowe, w tą stronę śliwkowe, tak? I panie, które są wiosenkami, które mają bardzo jasny kolor blond, czyli takie nordyckie, wręcz białe, platynowe. Bardzo mało jest jesieni w Polsce, a najmniej jest właśnie tych pań wiosenek. <laughs> A cała Polska nosi kolor beżowy. To jest niesamowite. No i teraz tak, kolor beżowy niesie ze sobą takie niebezpieczeństwa, że jeśli założysz ten kolor, nie jest to twój kolor, czyli panie blondynki, reszta blondynek i panie, które mają ciemne włosy, jakieś brązowe, czarne, tak? No to w tym momencie, jeśli założysz taką bluzkę, sukienkę czy spodnie, no to w ogóle z daleka, jak ktoś będzie na ciebie patrzył, no to powie, no kurde, no czy ona nago idzie, czy co, czy nie? O co tam chodzi? <laughs> Jest takie niebezpieczeństwo po prostu. Taki jest w tym momencie taki odbiór. Polecam w tym momencie, ja akurat jestem panią zimą, czyli jak widzisz, mam ciemną, pokażę Ci, mam ciemną koronę, tak? Ombre zrobione, czyli tutaj mam jaśniej i w tym momencie po prostu mogę nosić ten kolor, jeśli chcę, na wierzch. Czyli jak widzisz, mam na sukience, mam na swoim kolorze z mojego wzornika. Jeśli to będzie na wierzchu, to w tym momencie po prostu odbije się ten kolor od tego, co mam pod spodem. Jest to jakieś takie rozwiązanie na to, żeby właśnie nie mieć tego przy ciele i nie wyglądać z daleka, wiecie, jak nago. <laughs> Musimy na to uważać, bo często i gęsto, przynajmniej ja mam taki syndrom, że oglądam i mówię, ona ma te spodnie, czy nie ma te spodnie? Ma te spodnie. Gdzieś tam mam taki kod, czy czasem nie trzeba takiej na przykład dziewczyny ratować, bo ona na przykład, nie wiem, idzie czy biegnie w szoku, bo coś się wydarzyło niefajnego. Nie będę tu już mówiła konkretnie co, ale domyślcie się, że No, coś takiego, co ją szokuje i po prostu jest bez niczego na dole. Więc ja akurat przyglądam się tym osobom, czy nie trzeba po prostu im pomóc. No taki mój syndrom wtedy ratownika się włącza. W każdym bądź razie można właśnie to w ten sposób dodać sobie ten beż w takim klimacie, ale na przykład te kolory beżowe dobre są na dodatki, na torebki, na rękawiczki, szaliki, czy jakąś biżuterię, czy jakiś naszyjnik po prostu, coś w tym stylu, okulary. To jest, wiecie, bardzo ogólnie mówię, bo to też warto by było dopasować dalej jeszcze, ale przynajmniej na ten pierwszy rzut, żeby już się nauczyć, żeby uważać na ten kolor, żeby on nam po prostu nie zrobił jakiejś krzywdy, albo żebyśmy nie dali złej informacji do społeczeństwa, po prostu do innych ludzi. Więc kolor właśnie, czy nosić beż, czy nie, pamiętajmy o tym, żeby po prostu robić to w tym momencie z głową. Więc blondynki, jeśli chcecie, czy właśnie lata, czy zimy, czyli ciemne włosy, robimy to w ten sposób, że albo dodatki, albo coś na wierzch. Więc <laughs> tyle z tego tematu. Jeśli będziesz chciała wiedzieć więcej, zapraszam do kontaktu. Możemy się spotkać u mnie w studio w Poznaniu albo online, nie ma problemu. No i zapraszam, zobacz inne moje filmiki. Pa!